Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku po raz trzeci będziemy otwierać 8 saszetek z Topsa Match Attax. Przypominam, produkt otrzymałem od Przemka ze sklepu Junior Kurczak. Macie tutaj kod rabatowy Łukasz Musioł 5% na zakupy w tym sklepie, tylko na rzeczy karciane, piłkarskie, również naklejki. Także zapraszam serdecznie, a my teraz lecimy z kolejnymi 8 saszetkami. No i zostanie już tylko jeden odcinek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Te zostają na ostatni filmik. No i zobaczymy, na którym odcinku najlepsze trafy będą. Ostatnio trafiłem Ronaldinho Hall of Fame, który mi brakował, jak również chyba kartę z Saką Infinity. No a co dzisiaj będzie? Czy trafię saszetkę Hero, bo jeszcze jej nie trafiłem. Kerkez, Doku, Karazor, Upamecano, Christensen, Schjelderup, Ndur, Dumfries, Stealth Strike Vinicius, Heritage Bidstrup, Counter Attacks Oli Watkins i Orsolini z Bolonii All Action Hero. Cody Gakpo, Dan Burn, Stanisic, Courtois, Schick, Hato, Gonzalo Ramos, Bastoni, Stealth Strike Michael Olise z Bayernu, Showboot Ronaldinho, Cup Champion Frankie Lampard i Pedro Porro Man of the Match. Mamy saszetkę Hero. No i limitką jest Ryan Cherki z Manchesteru City. Kartą Infinity jest Kylian Mbappé z Realu. Platinum Pool to Kwicza Kwaracchelia. Chrom to Rafinha MVP Barcelona. Kartą Black Age jest Bukayo Saka z Arsenalu. Klub 100 Rafinha Barcelona. Stealth Strike Antoine Griezmann Atletico. Heritage Bernardo Silva Manchester City. Showboot David Villa Atletico. Inaki Williams All Action Hero Athletic Bilbao i Cup Champion Messi Barcelona.
Także mamy saszetki Hero i nie wiem, czy dla Was już to jest lepsze, czy to, co ostatnio trafiłem, czyli kartę Hall of Fame i jedną kartę Infinity. Napiszcie w komentarzu. Lecimy dalej. John Stones, Martin Odegaard, Inigo Martinez, logo Stuttgartu, Yuri Bas, Heung-min Son, Moise Kean, Weston McKennie, Stealth Strike, Barcola, James Tavernier, Rangersi, Jude Bellingham, Man of the Match i Brennan Johnson, All Action Hero Tottenham. Połowa saszetek otworzona, połowa przed nami. Unai Simon, Aghehowa, Rafael Guerreiro, Tchouaméni, Trincao, Mario Götze, Bobby Clark, Nuno Mendes, Lamine Yamal, Stealth Strike, Showboat Berbatov, Magic Memories Acerbi i Cup Champion Andrés Iniesta z Barcelony. Joško Gvardiol, Bukayo Saka, Endrick, Gavi, Antonio Silva, Brennan Johnson, Callum McGregor, Achraf Hakimi, Stealth Strike Palmer z Chelsea, Hjulmand Heritage, Magic Memories Morgan Rogers i Arthur Theate Eintracht. Alan Varela, Gabriel, Koke, Goretzka, Robin Koch, Pasveer, Gilmour, Di Gregorio, ponownie Cole Palmer, Gareth Bale Magic Memories, Pau Torres Man of the Match i Ryan Gravenberch All Action Hero. I ostatnia saszetka dzisiaj. Logo Porto, Timber, Demirowicz, Cubarsi, Milenkovic, Trapp, Thuram, Schlager, Stealth Strike Denzel Dumfries, Magic Memories Drogba, Counter Attack Salah i Man of the Match Wild Card Dodo. Także dajcie znać, moi kochani, czy dzisiaj na trzecim odcinku były lepsze karty, czy jednak może ten drugi odcinek, gdzie trafiłem Hall of Fame Ronaldinho i Infinity Zawodnik z Arsenalu Saka były lepsze czy dzisiaj. Także czekam na Wasze komentarze. To tyle na dzisiejszym odcinku. Będzie jeszcze jeden z 8 saszetkami. Zobaczymy, co tam wpadnie. Także żegnam się i widzimy się ponownie jutro. Do zobaczyska. Cześć Wam.